Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam z Wami przygotować specjalne ciasto bez pieczenia, coś co jest słodką, a jednocześnie prozdrowotną przekąską właśnie na weekend. Piątki będą takim dniem, w którym do końca nie będziecie wiedzieli, co przygotuję, bo zostawiam sobie to jako po prostu niespodziankę dla Was, bo każdego piątku chciałabym w ogóle zaskoczyć Was czymś nowym. Więc czasem będą to słodkie rzeczy, a czasami będą to po prostu kolejne propozycje jakichś obiadów, przekąsek, może na jakąś imprezę. Zobaczę, nie wiem do końca, na pewno będzie to prozdrowotne, chociaż rozważam, czy czasem nie wpuścić czegoś takiego, wiecie, typowego, jak właśnie rogaliki, które wczoraj robiłam z dziećmi, właściwie to dzieci robiły, a my tylko przygotowaliśmy ciasto właśnie w Thermomixie, trwało to, nie wiem, 2 minuty, nie? I wiecie, goście wpadli, nie, a niech się bawią. <laughs> No dobra, słuchajcie, przejdźmy do tego ciasta, tak? Nazywa się ono w cookidoo i znajdziecie je pod nazwą Lemingtony bez pieczenia. Jest to ciasto, które składa się z niewielu składników, a jest obłędnie, ależ to obłędnie pyszne. Jedno z najlepszych w ogóle, jakie jadłam. I może być to ciasto używane jako przekąska, jako drugie śniadanie do pracy, do szkoły dla dzieci. Dzieciaki też się tym naprawdę zajadają. Więc to jest bardzo, bardzo wartościowe, a dodatkowo macie możliwość zrobić je na dwa sposoby, bo tutaj w tych lemingtonach, które mamy, możemy zrobić to ciasto, tą przekąskę z nerkowców, ale i również z migdałów. Czyli jeśli mamy uczulenie na nerkowce, używamy migdałów. Jeśli wolimy bardziej migdały, używamy migdały. Jeśli nie mamy alergii, po prostu używamy i migdały, i nerkowce, albo same nerkowce. Po prostu decyzja należy do Was. No dobra. Weźmy, rozpocznijmy gotowanie, tak? I tutaj pierwszym krokiem jest, Thermomix nam podpowiada, żeby przygotować kwadratową formę do pieczenia i wyłożyć ją papierem. Tak jak tutaj mam przygotowane, coś takiego, tak? Wiecie, ja gniotę papier, bo mi jest później po prostu lepiej w nim wszystko wyłożyć. Dalej, do naczynia miksującego wkładamy 200 gram orzechów nerkowca. Dlaczego warto jeść nerkowce? Mam nadzieję, że też czekacie na dawkę wiedzy, którą mam dla Was.
Nerkowce są bogate w magnez, są bogate w potas, są bogate w wapń, który wzmacnia kości, ale także mają bardzo dużo takich składników mineralnych jak miedź, jak cynk, jak selen, a one są jedne z najsilniejszych antyoksydantów wśród minerałów, które możemy spotkać w tych orzechach. Zobaczcie. Dodatkowo w orzechach nerkowca znajdziemy witaminy z grupy B i uwaga, aż 400% dziennego zapotrzebowania na foliany, tak, które są niezwykle ważne dla pracy układu nerwowego, jak i rozwoju płodu. Czyli dla kobiet w ciąży, ale też nie za dużo, dlatego że mogą po prostu uczulać, tak? I kobietę w ciąży i później jak kobieta w ciąży się uczuli na nerkowce, to większe prawdopodobieństwo będzie, że dziecko będzie miało uczulenie, więc takie rzeczy zawsze z głową. No dobra, jeszcze wracając do tej choliny, tak? Cholina zawarta w nerkowcach jest niezbędna do prawidłowej pracy mózgu. Chroni przed Alzheimerem, przed demencją starczą, wspiera procesy zapamiętywania, dlatego że właśnie z tej choliny w mózgu wytwarza się acetylocholina, która jest neuroprzekaźnikiem uczestniczącym w zapisywaniu pamięci, tak? Więc nerkowce będą wspierały pamięć długoterminową. Mam nadzieję, że to jest dla Was pomocne. A dodatkowo cholina uczestniczy właśnie w porozumiewaniu się komórek między sobą, w przekazywaniu tych sygnałów, tak samo w mózgu, no i wchodzi w skład błon komórkowych, także jest niezwykle ważnym elementem naszej diety do tego, żeby wspierać nasz organizm, tak? Jakie jeszcze właściwości mają nerkowce? Czekajcie, jeszcze będzie ciekawostka. Cześć Sylwia. Będzie jeszcze ciekawostka, a mianowicie, ale to zaraz. Ciekawostka będzie zaraz. Teraz Wam po prostu powiem, co jeszcze powodują i w czym pomagają nerkowce. Nerkowce dodatkowo poprawiają pracę serca. Wpływają na to, jak serce pracuje, na ten rytm serca. Dodatkowo są polecane w diecie DASH. Dieta, która jest z założenia przeciwnadciśnieniowa, a dodatkowo pomagają też obniżyć cholesterol. Dziękuję. Pomagają obniżyć cholesterol, pomagają obniżyć trójglicerydy. Ekstrakt z nerkowców zwiększa wrażliwość poczekajcie, komórek na insulinę, dzięki temu zapobiega rozwojowi cukrzycy. Także zobaczcie, ile takich cennych składników. I choć nerkowce i w ogóle orzechy należą do bardzo kalorycznych, to wierzcie mi, że one są jedne z mniej kalorycznych orzechów.
Nerkowce, tak? Ale przy tym długo stymulują ośrodek sytości, w sensie długo po zjedzeniu takiej przekąski nie będzie nam się chciało jeść. Cześć Bożena! Cześć serduszko! Właśnie, dzięki temu są dobrym zamiennikiem na przykład dla jakiejś przekąski, która dostarczy na przykład prostych cukrów, po których zaraz będzie nam się chciało jeść. To lepiej już zjeść coś, dokładnie, to lepiej już zjeść coś, co długo utrzyma naszą sytość, odżywi nasz mózg, bo to nie są puste kalorie. Może i jest ich więcej, ale nasz mózg ich potrzebuje, bo to są te potrzebne kalorie. Nie są puste. Najgorsze to są puste kalorie. Wyobraźcie sobie, tak? Właśnie. Dostarczacie do swojego organizmu składników jedzenia, ale to jedzenie jest puste. Tak jakbyście pili kawę bezkofeinową. O! Właśnie, to jest idealne porównanie. Tak samo jedzenie pustych kalorii w postaci przekąsek typu pączek, batonik i tak dalej, to są puste kalorie, tak jak kawa bezkofeinowa. Jeśli my chcemy uzyskać efekt pobudzenia, tak, że zaraz mi się chce po prostu pracować i w ogóle nie chce mi się spać, to tak samo nasz organizm potrzebuje kawy z kofeiną, czyli żywności z składnikami odżywczymi, właśnie takimi jak minerały, witaminy, antyoksydanty, które będą wspierać organizm. Dajcie znać, czy to jest jasne i czy analogia do Was trafiła. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy, właśnie coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo ja mam tutaj ściągawkę, że właśnie, gdybym się zapomniała, bo lubię się rozpędzić w gadaniu do Was. <laughs> Nerkowce właśnie mają dużo magnezu, który obniża poziom stresu, ułatwia zasypianie i też pomaga w koncentracji. A ta ciekawostka, którą chciałam się z Wami podzielić, to udowodniono naukowo, były takie fajne badania, akurat nie dotyczyły one stricte nerkowców, ale orzechów i to były badane orzechy włoskie, migdały i laskowe. Te trzy orzechy były badane, ale tutaj pamiętajcie, że możemy na migdały zamienić, tak? Jest taka możliwość, w przepisie też jest to podpowiedziane. No i okazało się, bo badali właśnie problemy mężczyzn z erekcją oraz problemy właśnie z popędem seksualnym i tak dalej. No i okazało się, że mężczyźni, którzy wzięli udział w badaniu, a których dieta była typowo zachodnia, czyli wcale nie pilnowali się, że nie odżywiali się specjalnie zdrowo, po prostu jedli w biegu szybko i tak dalej, ale do tej swojej takiej średniej diety dorzucili sobie 60 gram mieszanych orzechów włoskich, migdałów i laskowych i okazało się, że nie pamiętam po jakim czasie, że właśnie ich jakość życia seksualnego wzrosła, że mieli większą ochotę na seks, że nie mieli problemów z erekcją, tak? No bo jeśli udrożnimy sobie tętnice i żyły, co właśnie można osiągnąć dzięki orzechom, no to już wiadomo, że te przepływy krwi nawet w tych węższych naczyniach będą większe, tak? I przez to mężczyźni nie będą mieli problemów z erekcją. No, także orzechy dla mężczyzn na potencję. No, to taka ciekawostka. Ktoś do mnie dzwoni, odrzucę. Dobra, no i słuchajcie, no i co, idziemy. Tutaj mamy w ogóle 200 gram, czyli jedną paczkę nerkowców. Ja daję dwie, bo robię podwójną porcję. Zrobiłam kiedyś pojedynczą. Janusz, o Janusz, nie mów, że ta informacja Ci się przyda. <laughs> Słuchajcie, wrzuciłam podwójną porcję, pojedyncza. No właśnie, jeśli chcecie na przykład, żeby to było na weekend, to pojedyncza, ok. Jeśli chcecie, żebyście mieli na przykład na tam, nie wiem, parę dni, myślę, że do 5 maks w lodówce przechowywane, bo się i takie przechowuje w lodówce, to i żeby mieć na przykład jako przekąskę do pracy, dla dzieci, do szkoły, to polecam zrobić podwójną ilość. Chyba że się spodziewacie też gości, którzy lubią na przykład słodko i zdrowo. No i w ogóle, jedna z ważniejszych rzeczy, przecież tematem naszego miesiąca jest dieta niskoglikemiczna, więc to jest taki posiłek, który jest naprawdę bardzo niskoglikemiczny. Ok, więc mamy tutaj 200 gram orzechów z nerkowca, właściwie 400, bo robię podwójną ilość. Zastanawiam się, na ile Thermomix sobie da radę z taką ilością, bo pasta będzie dość gęsta. 100 gram wiórków kokosowych. Oczywiście my damy 200. Im bardziej aromatyczne, tym lepiej. Właśnie patrzę, gdzie tu jest otwór. Dobra. 200 gram wiórek kokosowych. Zostawiamy sobie trochę, żeby później posypać po wierzchu. 50 gram oleju kokosowego. Oczywiście dajemy nierafinowany, taki, wiecie, pachnący, aromatyczny, bo to naprawdę wpływa na końcowy smak. Także dodajemy 100 gram. Prawdopodobnie będę musiała przemielić to jeszcze raz. Na dwa razy wziąć, że mi za jednym razem chyba nie da rady. Ale no jak robimy po prostu większą porcję, to pamiętajcie, że możecie sobie ten czas przedłużyć, tak? Dobra. 98. No i 100. Syrop z agawy. Nie mam syropu z agawy. Możemy dać miód, możemy dać syrop klonowy. Nie musimy go dawać tak dużo, jak tutaj jest, chociaż to nie jest dużo, bo 100 gram tego syropu na całą taką blaszkę to naprawdę nie jest dużo. Same orzechy z nerkowca i wiórki mają bardzo przyjemny posmak. Także wlewamy.
Tutaj, a damy po prostu 50 miodu, 50 tego i niech będzie mieszane. Ok, prawie, prawie mamy. Dobra, 95 może być. Dwie łyżeczki pasty waniliowej. Nie mam pasty waniliowej, pomijam. I zakładamy miarkę. Zobaczcie, tak to wygląda. Tak, pod spodem są jeszcze orzechy nerkowca. No i niech się miksuje. Ruszyła maszyna! Ania, co robisz, bo się spóźniłam? Cześć, Aga! Robimy Lemingtony jako pyszna przekąska, jako ciasto na weekend albo jako propozycja drugiego śniadania, który możesz zabrać ze sobą do pracy, który wspomoże pracę Twojego mózgu, poprawi Ci koncentrację, pamięć i doładuje po prostu tak, żeby Ci się chciało. No, tak pokrótce. A właśnie, nie powiedziałam Wam, nerkowce w ogóle stymulują wytwarzanie serotoniny w mózgu. Dzięki temu poprawia nam się nastrój, jesteśmy bardziej pogodni, więcej dostrzegamy pozytywnych rzeczy w swoim życiu. Super, mniam. Słuchajcie, to ciasto jest pyszne, ono mnie tak po prostu zaskoczyło. Bo ja ogólnie za kokosami nie jestem. Więc to było dla mnie takie fajne odkrycie, że wow, to może nawet fajnie smakować, nie? No i zgubiłam myśl. Aha, właśnie o tym mózgu mówiłam, tak? O serotoninie. Dodatkowo wyższy poziom serotoniny, taki na odpowiednim poziomie, powoduje, że mniej chce się nam jeść. Dzięki temu nerkowce są też polecane w diecie osób, które się odchudzają. A jaki jest przepis na cookidoo? Jak tak, to pod jaką nazwą? Lemingtony bez pieczenia. Jest w nazwie live'a. Zawsze jak robię live'a, to wpisuję na górze, co robimy i czego live dotyczy. Ok, no i zobaczmy, co z tego wyszło. Poradził sobie czy nie? Poradził sobie. Zobaczcie. Piękna masa. Można jeszcze ją domiksować, żeby była bardziej na przykład taka gładsza, tak? Bo my będziemy i tak to ubijać. Zależy, jaką konsystencję chcecie. Dobra. Zobaczmy, co on tam nam mówi, bo czasami jest tak, aha, czyli będzie jeszcze domiksowywał sam. Dobra, no to zostawmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Właśnie, mówię, jak robicie podwójne porcje, zwłaszcza mas, które są ciężkie, tak jak ta, to czasami jest potrzeba wydłużyć proces. O.
Właśnie, czasami jest tak, że masa jak już jest bardziej rozdrobniona, to się zawiesza, więc fajnie jest wtedy włożyć kopystkę do środka, tak jak ja to zrobiłam pod koniec. I jeszcze pomóc mu wymiksować wszystko. Tak to wygląda, jest trochę bardziej rozdrobnione. Ja spróbuję sobie, zobaczę jak to konsystencja. Dla mnie petarda. O Boże. Słuchajcie, musicie to zrobić. Rewelka. Dobra, no to wykładamy na blachę, tak jak nam mówi. I będziemy ugniatać. Uuu, ile tego jest. Chyba powinnam wziąć większą blachę. <laughs> Dobra. Ok, teraz weźmiemy kopystką. Zobaczcie, jak to wygląda. Teraz trzeba wziąć kopystką, po prostu pougniatać albo rękoma. Tak? Może i lepiej rękoma, będzie łatwiej i szybciej. Dobra. O Jezu, słuchajcie, już mam na nie ochotę. Właśnie szykuję je, wiecie z jakiej okazji? Jutro jadę aż do Gdańska, pod Gdańsk, na warsztaty jogi Kundalini, którą praktykuję już od jakiegoś czasu. No i tak mnie ciągnie na te warsztaty i wiecie, na drogę i tam po tych warsztatach, żebyśmy miały właśnie coś takiego zdrowego, bardzo zdrowego do przekąszenia, to pomyślałam sobie, że wezmę, zrobię właśnie to ciasto. Ok, więc mamy przygotowane ciasto, które wkładamy do lodówki. Masę rozprowadzić wilgotnymi dłońmi, delikatnie dociskając, delikatnie, żeby też nie było takie bardzo zbite, bo ona po wymiksowaniu ma taką fajną konsystencję. A w ogóle, jakbyście chcieli na przykład, to mając takie ciasta, takie masy typu pasta, tak jak tutaj, możecie to jeszcze domiksować i na przykład zrobić z tego kuleczki, które obtoczycie czekoladą. Słuchajcie, i to... <gasps> Jak mnie oświeciło! Słuchajcie, jak zrobicie to z masą migdałową i dodacie troszeczkę amaretto, zrobicie z tego kulki, obtoczycie w wiórkach kokosowych, to wiecie co macie? Raffaello. Zdrowe, właśnie prozdrowotne, piękną przekąskę, smaczną, bo to praktycznie smakuje jak Raffaello. Dzięki temu kokosowi i dzięki tym takim kremowym właśnie nerkowcom, ale no mówię, jak tu zrobicie albo nawet pół na pół migdały z tym, ja, genialne! Kto będzie próbował robić z tego przepisu Raffaello, ręka do góry i dajcie znać, jak Wam wyszło.
Dobra. No i słuchajcie, mamy brudne naczynie. Nie będę marnowała czasu, żeby je myć. Po prostu wezmę drugie, <laughs> które mam świeżo umyte, więc je wytrę. Bo teraz zrobimy polewę czekoladową na to. A czekolada gorzka również dostarczy nam dużej porcji magnezu. Można zrobić kulki, nabić na patyki i gotowe cake pops. Super, tak, to jest genialny pomysł. Tylko tutaj ta masa jest na tyle, właśnie jakbyśmy ją zmielili bardziej i byłaby taka bardziej w formie pasty, to ona by się utrzymała na patykach w górze. Ale jeśli właśnie zostawimy ją w takiej formie, to lepiej, żeby były właśnie cake pops, ta kuleczka była na dole i patyk do góry stał, tak, wiecie o co chodzi. Odwrotnie. Bo tak też można podawać cake popsy i nie ma, i to pięknie wygląda i przy tym nie ma ryzyka, że właśnie coś spadnie, coś się rozwali i tak dalej. Także można na dwa sposoby robić. Ok. Patrzcie, czy coś jeszcze piszecie. No to odstawiliśmy, umyliśmy, osuszyliśmy i teraz dajemy 100 gram gorzkiej czekolady. Gorzka czekolada, już Wam chyba nieraz mówiłam, bogate źródło magnezu, antyoksydantów, które wspierają organizm. Właśnie i w radzeniu sobie ze stresem. I naukowo zostało w ogóle udowodnione, że czekolada faktycznie łagodzi napięcie przedmiesiączkowe. W związku z tym jak najbardziej jest to wytłumaczalne, że przed okresem chce nam się czekolady, która ukoi trochę nasze nerwy. <laughs> Nie wiem, kto cierpi z Was na PMS-a, ręka do góry. Mi się czasami zdarzało mieć, chociaż już teraz jak praktykuję jogę, to rzadziej. Ale było czasami. Fajnie. <laughs> Dobra, więc dalej, czyli mamy tak, gorzką czekoladę pokrojoną na kawałki i będzie chwilę głośno. Chwilę będzie głośno, już nie będzie głośno. Dalej. Składniki zgarnąć kopystką ze ścianek naczynia na dno. Zobaczcie, tak jest mniej więcej pomiksowana czekolada. Zobaczcie, jeśli potrzebujecie zetrzeć czekoladę do deseru, to nie musicie już stać z tarką i trzeć, a przy tym dookoła rozsypana czekolada, którą później ciężko zmyć, bo przecież to się marzy po blacie i domyć to jeszcze jak macie jasne, to już w ogóle domyć jest ciężko, tak? A tutaj wrzucacie, chwila, moment i gotowe.
Do czegokolwiek byście nie potrzebowali. I teraz 3 minuty, 50 stopni i obroty 2. Dzięki temu czekolada nam się rozpuści i będziemy mogli ją wylać na nasze ciasto, tak? No i będzie ono gotowe. Generalnie ciasto jest gotowe w ciągu, czekajcie, ile? Godziny. Za godzinę ono będzie gotowe do tego, żeby pokroić. Możecie zrobić mniejsze kwadraciki, możecie zrobić większe kwadraciki, w zależności od tego, jak chcecie sobie tą rozkosz dawkować. Dajcie znać, czy Wam się podobało i w ogóle jak Wam się podoba to, co robię, to, co mówię, to udostępnijcie, niech wszyscy mają do tego dostęp, niech się dowiedzą, że można tutaj właśnie się czegoś fajnego dowiedzieć i wyedukować ze zdrowego żywienia. A przy okazji właśnie chciałam Wam bardzo podziękować, że jesteście i bardzo się cieszę, że już jest nas tu na tej grupie 1000 osób. To jest dla mnie przełomowa chwila. W pewnym momencie martwiłam się, Boże, to jest taka cyfra, kiedy ja w ogóle do tego dojdę, ale mówię, dobra, jakoś to będzie. Pomału, pomału i zobaczcie, i już jest piękny początek roku, 1000 osób na stronie. Jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna za to, że jesteście. I cieszę się, że mogę Was inspirować. No dobra, czy tu coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć a propos tego? Propos nerkowców. A właśnie, no nie powiedziałam jednej z ważniejszych rzeczy, tak? No orzechy, wszystkie orzechy w ogóle, które spożywacie, wpływają na stan włosów, skóry i paznokci. W orzechach jest masę antyoksydantów, masę substancji, które opóźniają procesy starzenia się i są to między innymi nie tylko właśnie antyoksydanty typu witamina A, witamina E, miedź, selen, cynk, ale także kwasy omega-3, jednonienasycone kwasy tłuszczowe, wielonienasycone kwasy tłuszczowe, które hamują i opóźniają procesy starzenia się organizmu. A selen w ogóle w badaniach nad osobami starszymi, to były też ciekawe badania. Podawano selen osobom starszym, żeby sprawdzić, jak ich organizm zareaguje na ten selen i okazało się, że selen jest w stanie cofnąć proces starzenia się. Nie tylko zahamować, ale cofnąć, co było widać na przykład w narządach u tych osób starszych, czy to były płuca, nerki, tak? Bo w ogóle narządy wysoko metaboliczne, czyli takie, które cały czas pracują, tak jak płuca, żołądek, tak, wątroba, głównie mózg. To są narządy, które naprawdę cały czas jadą, jadą, jadą. Tam nie ma po prostu przerwy. Płuca cały czas oczyszczają, więc one cały czas potrzebują naszego wsparcia. Wątroba też cały czas pracuje, bo produkuje ciepło, tak? Produkuje krew, magazynuje i jest naprawdę niezwykle ważnym narządem, który też powinniśmy wspierać.
No dobra, mamy, słuchajcie, rozpuszczoną czekoladę. Zobaczcie. I teraz ja jej dałam oczywiście więcej, bo mamy ciasto większe, więc wylejemy ją na to ciasto. O, sznurówka mi się rozwiązała, zaraz się tu wyrżnę, znając mnie. Okej. Nie wiem, czy widzicie, bo mi samej, wiecie co, zasłaniam, sama sobie zasłaniam ten. O, tak będzie lepiej. Obraz i widzę Wasze komentarze, a nie widzę tego, czy widać. No i po prostu wylewamy sobie czekoladę. O, mniam. Uwielbiam czekoladę. A gorzką jem bez większych wyrzutów sumienia. Cały czas sobie tłumaczę, że to są same wartości odżywcze. <laughs> Jest niskokaloryczna, znaczy nie, niskoglikemiczna, przepraszam, niskoglikemiczna. A też nie zjadam jej całej, tak? Ale podjadam sobie od czasu do czasu jakąś tam kosteczkę zjem. Więc nie, bez większych wyrzutów sumienia. A bez totalnych wyrzutów sumienia, uwaga, dzieciakom daję krem czekoladowy z awokado. Niektórzy mówią na to budyń kakaowy. Ja mówię po prostu na to krem czekoladowy, który dzieciaki dostają zamiast Nutelli, której smaku jeszcze nie poznali i nie poznają. Przynajmniej ja się na to nie zgadzam. No to bez większych wyrzutów sumienia. Okej. No i mamy ciasto gotowe. Teraz idzie ono do lodówki. Możemy je posypać jeszcze wiórkami kokosowymi, póki właśnie jest ta czekolada rozpuszczona. Ale ekstra. Niami, niami, niami. Uwielbiam zdrowe pyszności. Jezu, naprawdę ten telefon to dzwoni i dzwoni. Jak Wam się podoba propozycja zdrowego ciasta na weekend oraz jako przekąska do pracy na drugie śniadanie na przykład. I do tego jakieś owoce, banan na przykład, tak, do przegryzienia. To już w ogóle macie taką dawkę magnezu, że już chyba Was nic nie ruszy. No dobra. Tyle dzisiaj ode mnie. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Ja się zbieram do wyjazdu. Życzę Wam pięknego weekendu. Jakby co, jestem dla Was. Jakbyście chcieli coś się dowiedzieć, dopytać, to jestem dla Was. Pięknego dnia Wam życzę, wszystkiego dobrego i jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, że jesteście. Ściskam. Pa!